Tak z ciekawości się ciebie pytam, bo wiem, że wiesz dużo więcej, więc ja wiem mniej, nie mówię, że się tego boję, ale się zastanawiam, jak daleko to może pójść. Jak będę miał powiedzmy 80 lat, to wiesz.
To ja ci powiem tak, sztuczna inteligencja, AI jest w tej chwili tak modnym tematem, że ja nie przypominam sobie, żeby cokolwiek innego w sensie technologicznym było tak modnym tematem.
No, no.
Ani telewizory, ani nawet komputery. Może komputery gdzieś raz na jakiś czas, gry komputerowe, wiesz, jakaś taka technologiczna zajawka, że nagle zło.
No. Że w coś wchodziło.
Przypomnij sobie, co mówiono o grach komputerowych. No największe zło, nie? AI jest teraz takim bardzo modnym tematem. No to siłą rzeczy, z racji tego, że to jest bardziej moda chyba niż wiedza, no to tak się ślizgamy po tematach, że ilość bełkotu audiowizualnego też, tego, ile się wydziela z tych, wiesz, z tych modeli, z tych aplikacji, niepotrzebnych w ogóle rzeczy, powoduje, że my wszyscy mamy, wiesz, jesteśmy zdezorientowani jakby.
Mhm.
Nie?
Okej.
I ja, ponieważ, wiesz, jak pojawił się czat GPT, no to ja rzeczywiście wsiąkłem w to i ten kierunek już wyznaczony kolejny, no to ja zrozumiałem, że mnie interesuje zagłębienie się w samym środku.